Cześć wszystkim dzisiaj, czy Robert Lewandowski trafi do Barcelony, a Erling Haaland trafi do Bayernu Monachium? Dzisiaj na temat tych spekulacji, plotek transferowych. Co prawda ja robiłem już taki osobny filmik, zanim jeszcze wybuchła wrzawa, że właśnie Robert Lewandowski przymierzany jest, jeśli chodzi o Barcelonę. Aczkolwiek tutaj też może być zagrywka ze strony Piniego Zahavi, który może podbijać kwestię przedłużenia kontraktu Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium. Taka presja, wpływ na władzę tutaj Bawarczyków, władze klubów w Bawarii. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, trwają spekulacje na temat tego, czy Robert Lewandowski trafi do Barcelony. Znaczy ja powiedziałem, że po prostu sytuacja będzie jeszcze bardziej podgrzana, ponieważ Pini Zahavi wylądował w Barcelonie, prowadzi tam rozmowy między innymi w sprawie Roberta Lewandowskiego, bo wiadomo, że Pini Zahavi ma wielu piłkarzy. No powiem w ten sposób, no to wygląda w ten sposób, że Robert Lewandowski rozgrywa Bayern Monachium razem z agentem, tak, że praktycznie podbija tutaj stawkę. Czy trafi do Barcelony? Nie wiem, jest to możliwe, jest to prawdopodobne. Natomiast rzeczywiście tutaj może być sytuacja tego, że Bayern Monachium nie chce przedłużyć kontraktu na przykład dla Roberta na dłużej niż rok, na przykład Robert by chciał 2 czy 3 lata. Na pewno tutaj Barcelona byłaby zainteresowana. No i mówi się o tym, że do Bayernu w takiej sytuacji mógłby przyjść Haaland. Zobaczymy, czy to w ogóle jest możliwe, bo tutaj warto też wziąć pod uwagę nie tylko kwestię życzeniową, a więc to, co by chcieli na przykład kibice Barcelony, którzy chcieliby Roberta Lewandowskiego albo też nie, czy na przykład Haaland, no bo wiadomo, że to jest kluczowy zawodnik, jeśli chodzi o Bundesligę, który rywalizuje o tytuł Króla Strzelców z Robertem Lewandowskim w Bundeslidze, tylko rzeczywiście weźmiemy fakty, statystyki, a także Excela pod uwagę, <laughs> no bo to jest ciekawe, tak, z punktu widzenia finansowego. Robert Lewandowski dzisiaj wyceniany jest na kwotę około 50 milionów euro według Transfermarkt, czyli tyle mniej więcej musiałaby Barcelona za niego zapłacić. Inna sprawa, czy Bayern Monachium by go puścił, raczej mało prawdopodobne, tak, bo dostarczał mnóstwo goli. Haaland ostatnio odrzucił kontrakt, możliwość przeniesienia się do Manchesteru City za potężne pieniądze, też tam po prostu, w ogóle tam są bardzo duże pieniądze dla tego zawodnika, kwota chyba odstępnego za niego to jest 60 czy 70 milionów euro, ale tam jest kasa dla Mino Raioli, kilkadziesiąt milionów, tam z 20 chyba czy 30 milionów euro, a dla ojca tutaj Haalanda, plus też kontrakt kilkuletni, to wszystko zamyka się w kwocie około 350 milionów, no więc to są naprawdę potężne pieniądze.
Tyle mniej więcej musiałby Bayern Monachium wyłożyć za tego zawodnika. Aczkolwiek powiem w ten sposób, ciekawe jest to, że Haaland nie chce przejść do Manchesteru City, bo wydaje się, że to byłoby fajna opcja dla niego, jeśli chodzi o rozwój jego kariery i też finansowo, bo to też na pewno jest aspekt, na który patrzy. Natomiast być może rzeczywiście będzie taka roszada na tej planszy, że Robert Lewandowski do Barcelony, a Haaland by trafił do Bayernu Monachium. Aczkolwiek Haaland no jest kiepska sprawa, jeśli chodzi o jego sytuację zdrowotną. To jest mocno kontuzjogenny zawodnik, który ostatnio praktycznie tutaj pauzował, no sporo praktycznie tej pauzy, jeśli chodzi o chyba 16 meczów wypadł, tak, w ostatnim czasie, jeśli chodzi o kontuzję, problemy zdrowotne. Znaczy, on nie jest kontuzjogenny, tylko po prostu mentalność jego, bo on nie jest takim zawodnikiem jak Reus. Niektórzy mówią, że się zaraził kontuzjogennością od Reusa. Nie, nie o to chodzi. Haaland bardzo chce, po prostu chce zdobywać te gole i grzeje się praktycznie w boksach, co jest problemem. Potem szybko łapie kontuzję, typu naderwanie jakiegoś ścięgna i tak dalej, a więc nie potrafi odpowiednio jakby rozkładać tych sił energii, jeśli chodzi o jego grę i to jest po prostu potężny problem, tak? Wkłada nogę tam, gdzie nie potrzeba, przyspiesza wtedy, kiedy niepotrzebna, no musi po prostu uważać, tak? Musi poznać swoje ciało, jak ono wygląda, a nie tylko, że chce. No to tak samo, nie wiem, ktoś by powiedział, że chce po prostu biegać maratony i od jutra już będzie biegał po 20-40 km każdego dnia. Tak się nie da. Trzeba systematycznie praktycznie zwiększać tutaj te kilometry, tak po kilometrze, po 2, po 5 km. Tak samo w przypadku Haalanda, on za dużo chce naraz. No ale to już jest jakby inna sprawa, to też jest jakby moje spostrzeżenie. Natomiast jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, no przymierzany to jest do Barcelony, na pewno tutaj projekt Xaviego jest ciekawy. Barcelona byłaby w stanie tutaj zapłacić za tego zawodnika, wiele klubów dzisiaj byłoby w stanie zapłacić za Roberta Lewandowskiego. Pytanie też jest takie, czy Robert Lewandowski jest zainteresowany, tak? No już pomijam kwestię tego, że on ma dom na Majorce i tam zawsze chciał po prostu grać, występować w Hiszpanii, ale czy rzeczywiście tutaj trafi do Barcelony? No, Alaba na przykład zmienił po wielu latach gry w Bundeslidze, zmienił klub na po prostu Real Madryt, więc to nie jest powiedziane, że Robert Lewandowski musi zakończyć swoją karierę w Bayernie Monachium. Aczkolwiek wydaje mi się, że to jest mało prawdopodobne, jednak Robert Lewandowski będzie chciał przedłużyć kontrakt z Bayernem, chyba że byłaby to jakaś fatalna sytuacja, jeśli chodzi o klub, transfery piłkarzy, problemy, tak, no kiedy to nagrywam, to jest jeszcze przed rewanżem, jeśli chodzi o Villarreal w ramach Ligi Mistrzów, gdyby na przykład tutaj, nie wiem, jakaś katastrofa się wydarzyła, Bayern Monachium by odpadł i tak dalej. I ten projekt byłby gorzej, tak, szedł na przykład tutaj, jeśli chodzi o Bayern Monachium niż Barcelona, Barcelona by rosła w siłę, to rzeczywiście byłaby tam ciekawa sprawa. Mógłby trafić do Barcelony, mógłby faktycznie tutaj trafić do Barcelony, ale wydaje mi się, że to jest kwestia Piniego Zahavi. Tam były te takie informacje w mediach, że po prostu po 10 kwietnia Samolot prywatny odrzutowiec Piniego Zahavi będzie kołował Barcelonie i wtedy się pojawi cała spekulacja, informacje. Wiadomo, że tutaj mnóstwo mediów w Polsce to podały też tak, że po prostu już takie rozmowy są prowadzone, zaawansowane, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego i Barcelonę. Wydaje mi się, że to jeszcze po prostu jest przedwczesne, bo Robert Lewandowski ma kontrakt do przyszłego roku, więc gdyby odszedł teraz, no to musieliby Barcelona za niego zapłacić pieniądze. Inna sprawa, czy w ogóle Bayern Monachium by się na to zgodził, bo pamiętam, jak Uli Hoeneß był prezesem klubu, tak, no to mówił o tym na temat przedwczesnego odejścia Roberta Lewandowskiego, że on podchodzi do szafy pancernej czy sejfu, tak, sprawdza po prostu tutaj podpis Roberta Lewandowskiego, patrzy na datę i zamyka szafę i jest spokojny po prostu, póki ten kontrakt jest obowiązuje, oni go nie wypuszczą. Natomiast wiadomo, że będą musieli mu zaproponować konkretne warunki finansowe. Też po prostu tutaj Robert Lewandowski będzie decydował, czy chce przedłużyć kontrakt na rok, dwa, czy też 3 lata. Też może być tutaj spora presja ze strony właśnie kibiców, żeby Bayern Monachium przedłużył kontrakt na warunkach Roberta Lewandowskiego, a nie na warunkach Bayernu Monachium. No ale zobaczymy, tak? Zobaczymy. Ciekawa byłaby to sprawa, gdyby Robert Lewandowski opuścił Bayern Monachium, przeniósł się do Barcelony. Znaczy ja jestem zwolennikiem jego przeniesienia się do Barcelony w momencie, kiedy tam jest ciekawy pomysł, projekt ciekawszy niż po prostu Bayern Monachium. Jeżeli ten projekt według Roberta Lewandowskiego nie dałoby rady już po prostu tego kontynuować, to tak. Natomiast przeniesienie się tylko dlatego, żeby zmienić to otoczenie, tak na przykład Alaba, uważam, że Alaba za wcześnie się przeniósł, natomiast w takim przypadku nie, bo jeszcze ta Barcelona ma pewne błędy, bo my się zachwycamy Barceloną, jeśli chodzi o Xaviego, ale nie wiemy, co tak naprawdę będzie z tą Barceloną po Xavim, ile Xavi będzie tym trenerem, tak? Jeżeli przyjdzie znowu trener typu pokroju Koeman, który po prostu, no to będzie spadek w dół, pikowanie, no to będzie nieciekawa sytuacja. No zobaczymy. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, stawcie suba, trzymajcie się. Cześć!